Siema, z tej strony mrugacz S C P, a w dzisiejszym odcinku witam was w Call of Doom Black Warfare. Y, Jest to W A D do Dooma, który y, daje do DOOMA dwa albo do jakiegokolwiek Dooma w G Doomie y, broń z Call of Duty, niektóre oczywiście. Będziemy przechodzili całego DOOMA dwa w ten sposób, w zapisach. Tak, większość z nich jest praktycznie ten, więc no. Nowa gra. I teraz tak. Ja mam zamiar zrobić cztery bronie normalny tryb. Piekło na ziemi. E, przybliżę się trochę, bo tak trochę, wiecie, żeby mnie było widać i słychać. Ym, I robimy black metal. Chcę się torturować, ale też nie za bardzo. Dostaję pięćdziesiąt procent więcej po mordzie. E, przeciwnicy są bardziej agresywni, ale e, twenty less hit points. Nie wiem, co to znaczy. I ruszam się dwadzieścia pięć procent szybciej. Czyli po prostu będę Zigzag McQueen. Więc tak. Yy, przyciszę to, bo... Dobra. Yy, ja mam w prawym górnym kamerkę. Dobra. Yy, Deagle na sam początek, dobra. To jest... Aha, zapomniałem powiedzieć. Gram babą. Hm. Gram na max czterech broniach. Mam max cztery bronie. Więc jak będę, jak znajdę coś lepszego, to będę musiał wyrzucić poprzednią broń którąś. Którą się kopało? Pod B jest nóż, nie kopało się, tylko pod B jest po prostu nóż. Yy, dobra, potrzebuję digla. To było ciulowe. Fuck, rzuciłem flasha. Nie pamiętam, jak się kompletnie w ogóle gameplay. Jakieś ustawienia, opcje, customize controls. A! A no? <laughs> Mam tylko na razie jedną strzykawę, więc muszę to troszkę oszczędzać. F N. O! Dawaj to.
Ej, szczerze C B J wezmę, bo to jest jeden z takich lepszych uzików. Pod M-ką mam zoom. E, na kolejny odcinek ustawię sobie jeszcze coś innego, ale na razie... Ty, jaki John Wick, absolutnie. Ja po prostu robię takie oro. Zapomniałem o takiej jednej rzeczy. Pod Z i C robię taki tactical roll, po prostu się tak turlam po ziemi, patrz to. Chwila. A tu jest jakieś szkło chyba. Uwaga. Okej, akurat mi się skończyła amunicja. Yy, strzelba się nie przyda, bo z-, później znajdę jakąś lepszą raczej. To jest black metal, prawie zginąłem już. O! Użyję sobie od razu. Yy, mam tylko dwadzieścia pocisków, Chryste. Yy, dobra, pierwszy poziom skończony. Jakby ktoś zastanawiał, ile będę przechodził poziomów, raczej na jeden odcinek będę przechodził z trzy poziomy, albo dwa. Podziemia. To przejdziemy jeszcze ten i koniec odcinka, jak na razie. What the fuck? Yy, nie pamiętam, jak się zmienia tryb ognia, więc... Bismillah. To jest najlepsze, że to turlanie faktycznie pomaga. Patrz to, możesz zrobić tak. Ktoś, ktoś w ciebie strzela, to możesz po prostu... Nie? Tam jest exit. Yy, teraz nie braknie ammo. Wezmę C B J, bo nie wiem, czy... Aha! To też nie mam ammo. M P pięć? Dobra, w M P pięć mam trochę amunicji. Za chwilę będzie bardzo dobra broń, więc z nią wezmę. Eee, dobra. Tutaj. Nie, chwila. Tu są goście. Jezus Maria. Co za debil.
I broń, o której mówiłem, to jest... Poddaję się. <laughs> Normalnie to, to jest taka broń. Wymienię sobie i tak i tak. Normalnie to jest R S A S S. Dobra, sprawdzę coś ciekawego, zaraz wracam. Wróciłem. Nie byłem w stanie znaleźć, na którym poziomie trudności e, generalnie było R S A S S, ale pamiętam, że na którymś było. Nie pamiętam, e, znaczy to na pewno był ten mod, bo na tym modzie są te bronie z Call of Duty, ale nie pamiętam, który e, konkretnie poziom trudności to był, bo tu patrzcie, to jest poziom trudności, dajmy piekło na ziemi. Patrzcie, to jest poziom trudności. I dosłownie przeszukałem wszystkie i nie było na żadnym, z tego co widziałem. Więc, yy, no nic, ale uwierzcie mi, tam faktycznie, tu, tam gdzie podniosłem kałacha, czyli tu, było R S S S w miejscu kałacha. Ale niestety nie ma, więc na chwilę, więc będziemy musieli się z tym pogodzić. Dobra, w miarę siebie słyszę. Ale lagi. Nie. O. Okej. Chryste. Ja to przeżyłem jeszcze, nie wierzę. Akacz, akacz. Nie mam amunicji do akacza, Chryste. Mam jeszcze Digla, zapomniałem. Przydał się. Jeden z nich, tak, ten... Ktoś się zrespił. Roni, wezmę z tego, bo Roni jest nawet spoko Uzikiem. To znaczy nie jest jakiś wyjątkowy. To jest taki standard Uzi, ale nawet dobry. Tu na którymś poziomie trudności była dwururka. Bo tu generalnie na danym poziomie trudności jest dana broń, nie? Z tego co widzę, nawet nie ma R S S S, więc to jest w sumie chyba najgorszy problem. Ty dziadu. Bo R S S S to jest jeden z tych lepszych karabinów snajperskich. Pod I macie inform... Pod P macie informację. E, łatwe do trzymania, easy, easy to handle i high power, wysoka moc. Najwyższy to jest M B, nie, to nie jest to. E, nie pamiętam jak się ta e, broń nazywa, ten Uzik, ale nawet dobry. Lubiłem z niego korzystać, bo to był taki, co y, miał celownik z wykrywaniem. Był nawet spoko.
Włoski manewr. Jak to mam minął dzień? Wszystko dobrze? Cieszę się. Poddaję się. Kto mnie zabił, skąd, jak, gdzie i kiedy? <gasps> Wiecie, co to jest? To ta kolejna broń, którą właśnie teraz znalazłem. To jest miks. E, to jest miks pomiędzy... To jest strzelba. To jest strzelba, która działa jak karabin snajperski. E, to jest W W dwa Call of Duty. M dwieście dwanaście Hunter. E, pod P są informacje. To jest High Power, n-, e, trzecia z kolei najlepsza strzelba. E, nie dziwię się. Jest naprawdę dobra. O, jeszcze P P więc to jest akurat. Deagle jest drugi najlepszy. Jak wcz-, jak próbowałem znaleźć R S S S na zapisach innych, na innych poziomach trudności, to znalazłem Pythona. Yy, dobra. Yy, więc mamy M dwieście dwanaście. To jest... Yy, tam w prawym dolnym, jak widzicie, jest Magnum. Yy, można mieć inne typy amunicji, można mieć frag. Ja kiedyś miałem frag, to była najmocniejsza broń wtedy, jaką miałem. To jest nawet dobra broń, bo to jest taka snajperka strzelba. No way! Telefon satelitowy. Jeżeli nie wiecie, to telefon satelitowy to jest przedmiot, który działa w ten sposób. Yy, czekaj, aha. Czekaj, czekaj, czekaj. Muszę przeczytać instrukcję. Fire Select key. Jak się w-, zmieniało tryb ognia? Opcje. Customize. H. <laughs> Laski z anime. E, tak, można sobie było wzywać laski z anime, które ci faktycznie pomagały. S O G Team, można Franka Woodsa, Jasona, e, Hudsona i Wiktora Reznowa sobie wezwać. Task Force jeden cztery jeden, U A C SWAT Team, e, zapas wybuchowych, e, rzeczy, Ammo Supply, Armor Supply, Medical Supply i Mystery Box, który ci faktycznie dawał jakąkolwiek broń. E, a jeżeli przywołasz jakąś dziewczynę z anime, to ona zostaje z tobą do końca gry praktycznie. To jest akurat zajebiste. Bo to trochę pomaga, nie powiem, że nie. Nie mogę? Nie.
Więc mamy jedną z y, lepszych strzelb, jak widzicie. Y, ze zmiennym przybliżeniem pod M. Teraz mam ośmiokrotne, teraz mam czterokrotne. Szczerze zapiszę tutaj, bo yy, jakbym zginął, to bym stracił tą strzelbę, bo tutaj to są losowe dropy. O! Widzicie, jednak nie mam za to. Yy, uleczę się, bo trójka. Aż tak? Wow. Każdy róg. Every nook and cranny. Jest, mamy to, mamy to, to jest ten J V P C Carbine, to jest ten najlepszy Uzik. Dlaczego jest najlepszy? Celownik z wykrywaniem zasięgu. To ten celownik działa w ten sposób, że on wykrywa ci cele. On trochę faktycznie pomaga, nie powiem, że nie, on jest najlepszy. Striker tu jest. Protecta. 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 Teraz mogę zapisać. Yy, dobra. Mamy niebieską kartę, więc możemy stąd iść. Oj, tu się przyda Protecta. Oj, ta amunicja do strzelby się nie przyda w kurwę. Chłopie. Yy, więc mamy tak. Dwie strzelby, z czego Protecta to jest łatwa do trzymania, ale też nie najlepsza. Yy, mamy J V P C, najlepszy Uzik. Przebijające pociski, Ballistic Tracker Sight. Szybko zżera amunicję i mała pojemność. Nie dziwię się. Przejdziemy jeszcze trzeci poziom i koniec odcinka jak na razie, ponieważ no... Zrobimy mu egzekucję. Wait. Camera script <laughs> failed to initialize. Pierwszy raz ma ten błąd.
Jest mod na wychylanie się, ale... Come on! To było niemiłe, chłopaki. Daj protekta. Jak podniosę kamizelkę, to tamte drzwi się otworzą, chciałem powiedzieć. I patrzcie, miałem rację, otworzyły się. Eee, macie coś ciekawego? Nie, same M osiemset siedemdziesiąt. Ten dźwięk jest zajebisty. Eee, tu można, z powodu, że gram na G Z Doomie, to mam opcję skakania, kucania, e, robienia rolów, nożowania, więc jest tutaj taki fajny sposób, żeby pominąć całą tą część i od razu lecieć na koniec misji. Ale ja tego nie robię. Więc walę na adrenalinę, wyciągnę M dwieście dwanaście i proszę się o śmierć w tym momencie, nie? Jezus. Plus taki, że tutaj nikogo nie ma i też nie mogłem tutaj zejść, tak, jeżeli dobrze wiem, więc jestem tro-, trochę bezpieczny. Trochę. Wiesz, o, Famas, ale Famas też nie jest najlepszy, bo ma bardzo wielki rozrzut. Ten J V P C jest spoko, ale też nie jest najlepszy. Type? O Jezus, ale ten celownik faktycznie lata, z tego co widzę. Type to jest karabin szturmowy, to jest piąty najlepszy. Jak widzicie. Ej, szczerze, nie, poż-, nie pogardziłbym takim augiem. Czekaj. Szczerze, nie pogardziłbym takim augiem ani A K czterysta szesnaście. Więc na razie wrócimy na J V P C. Oj. Muszę tutaj walić latarkę, włączę noktowizor. I wezmę protektę. Jak tu zginę, to zginę. Nie mam innego wyboru. Którym jest flash? Nie pamiętam, pod którym mam flasha. E, flash, flash. Po to mi flash. Ale C Q B autentycznie. Czekaj, bo tu ktoś jeszcze biega.
To jest SWAT. O, nie mam za co go wymienić. Znaczy ta protekta jest spoko. Ale potrzebuję coś na daleki zasięg, więc muszę wyrzucić niestety protektę. Weźmy sobie Siga. A to jest Sig. Dobra. Nadpiszmy. To jest Sig. Okej. Sig jest dobry. Sig jest akurat spoko. Niebieska karta przyda się, wyłączona kto? Włączę latarkę. Ja, ja lubię grać na black metalu w tą mapę, ogólnie w DOOMA dwa, bo to jest faktycznie wyzwanie, ale też nie jest za trudne. O! Walić ciebie i twojego Siga. S K S to jest absolutnie... Co ja żem zrobił? Zawał dostałem. Sig to jest praktycznie karabin snajperski. To jest karabin y, specjalny. E, Marksman. Mamy tak. To jest na samym dole. Type. S K S. Potem jest S T G. Kałach z granatnikiem i R P D. R P D ma takie coś, że nie można z nim chodzić i strzelać, tylko musisz go odłożyć i jak chcesz strzelać, to musisz go wyciągnąć. Bo jak z nim chodzisz i strzelasz, to jesteś za wolny. O, semi tu się przyda i to ma dwukrotne przybliżenie. Dokładnie. To jest snajperka praktycznie. Tutaj widać. Co ja otworzyłem? A to! Mhm. Juhu. To nie teleportuje do końca poziomu. Tam jest jeszcze jakiś teleport, ale dobra, walić to. Teraz zapiszę. Jezus Maria, ile ja tu mam zapisów? Ja pamiętam, bo ja gram na różnych modach. Jezus Maria, ale ziemia, że name. Ale to jest takie, że jak celujesz z tej broni, to nie ma w ogóle żadnego rozrzutu. Shit. To będzie problem. Chyba że po prostu wezmę kartę i biegnę. Dobra. Panią? O, tutaj często do tego gościa ginąłem, pamiętam. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba, dzwoneczka i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, który pewnie pojawi się za jakiś czas, ponieważ muszę jeszcze zmontować ten, zrobić edita, <laughs> ale na razie tyle z pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie za-, nie zapo-, Puuu! Gadają. Zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczka i co? Widzimy się w kolejnym odcinku.
Na razie. Łapki, komentarze, subskrypcje, dzwoneczki, nara. <laughs> Nie. Dobra, na razie, siema.